Cześć, cześć. Dzisiaj mamy imieniny wszystkich Ani oraz naszej świętej pamięci Ani Przybylskiej, więc wszystkiego najlepszego z okazji imienin dla wszystkich Ani. Teraz my sobie przypomnimy, poglądamy sobie rzeczy związane z Anią. Pierwsza, znajdziemy książeczka z napisem Ania.
Dobra.
Mamy tą książeczkę. A tu jest Ania Przybylska. Kochana Ania. O, tu też była Anna Przybylska. Ta książka będzie też przerabiana, więc spokojnie. To jest tylko takie zerknięcie na tą książkę. Tam jest Pawłem Wawrzeckim, tu Złotopolscy, a tu jest to. No.
Ela? Mamo, mama, ona śpi czy co?
Teraz oto. Czekaj, czekaj, czekaj. To przedstawimy.
Mamo, ona śpi jeszcze? Cześć, Ela!
O, tu mamy Annę Przybylską w Cosmopolitan.
Co ty jeszcze śpisz? No. Co ty jeszcze spałaś czy co?
Tu jest Kosmo, bądź Kosmo, czytaj Kosmo ze styczeń 2008.
A! A. A. Ty wiesz co, ja byłam też, ale miałam dzisiaj sobie umyć rano, ale mówię po co? Patrzę, mam dobre, z tego w dupie tam myć.
Ania Przybylska.
No. No.
Oraz specjalnie utworzyliśmy teczkę o Ani Przybylskiej.
No. Spoko. Elcia, widzisz? I ja już dzwoniłam 8:30 do Basi rano.
Teczka, teczka, teczka,
No. No. No ale Ela, bo wiesz co, się obudziłam o 6, w nocy leje.
teczka o Ani Przybylskiej. Tą teczkę będziemy oficjalnie oglądać, jak zaczniemy przerabiać już we wrześniu rok 1999.
O 6 patrzę, pada cały czas. Kuźwa, w pół do dziewiątej pada. Mówię, nie, bez sensu, ja nie będę na tym mokrym siedzieć tam.
Tu jest Anna Przybylska, 88, 2014.
Tam Ela są, z mamą gadałam, to mama mówi, że tam te kałuże mogą być, bo wiadomo, nie?
Ale to dopiero we wrześniu, więc teraz tylko oglądamy sobie teczkę.
Tak. I mówię, piach mokry nawet u Grzegorza, tam u Alicji.
Teczkę
A u mnie to już nie wspomnę, że trawa mokra.
Ani Przybylskiej.
Mówię, nie.
O.
I z Bachą <laughs> gadała, Bacha mówi, Ania była z psem rano, to mówi tak mokro, że hej.
Teraz odłóżmy z powrotem.
No. Tak. I mówię, bez sensu, Ela. Ja mówię, ja będę po tym mokrzyźnie łazić.
Oj, gazetka.
Nie.
Oj, kwiatuszek.
No. Kto to wiedział? Tak.
I jest Ania.
Wiesz, Elcia, Elusia, ja myślałam, że to będzie tak, że to w nocy troszkę popada, bo nieraz popada i później nie.
My wszystkim Aniom życzymy wszystkiego najlepszego. Dzisiaj jeszcze jakiś filmik będzie z naszej imprezki.
Więc słoneczko wyjrzy, to obeschnie trochę. A tu lipa, cały czas chmury idą, znowu popada.
Pozdrawiam i życzę miłego dnia.
Nie. No, no i tak. No.